Witam serdecznie. Kolejne znajdki śmietnikowe tuż przed pchlim targiem. Może zacznę stąd. Mam tutaj bak do Poloneza Caro. Podpisane jest Caro. Niesamowita rzecz. Drugi piecyk w ciągu 2 dni. No jakbym tak codziennie znajdował po piecyku, no to piękna sprawa. Oczywiście jest cały. No. Jakaś klapa od pralki. No i tutaj zaczynamy. Kosz pełen słodyczy. Jest gliniak. Piękny, niezniszczony z Bochni. A w gliniaku mamy taki piękny szyld mosiężny. Zamek wpuszczany. I jeszcze coś tu jest. Taka klamka. O, do tego szyldu. Ale tylko jedna. Czyżby? Tak, tylko jedna klamka niestety. No ale jest. Druga jest aluminiowa, zwykła. To taka. Ale to jest samo, to jest przepiękne. I klamka też. Kabelki oczywiście z miedziuchą. No, z rzutem na taśmę jeszcze pobiał wpadł. Kran. O, to na razie na brzeg. Gaśnice to raczej już nic z nich nie będzie. 99, a ta chyba 93. Gdzieś tu widziałem datę. 93. Stare gaśnice. No, ostrość niech się zrobi, bo to powinna się zrobić. Filtry. Ten jakiś ruski. Ten też ruski. Mamy saperkę. Saperkę oczywiście sobie zostawię jako zdobycz. Super. Fancik. Nieużywane klamerki ruskie. Spinacze u nas się mówi. Kubek taki. Kojarzę takie kubki u dziadka. Herbatę z nich pił. Jest uszczerbany tutaj także. No niestety. Wzór to kolędnicy idą. Z kotem i z psem. Proca, samoróbka.
Pedał od maszyny do szycia. Dwa silniki od maszyny. Tutaj jeszcze taki ten. Dwa silniczki od maszyny do szycia. Niebieski garnek. Ha, niezłowiony tym razem. Stara przecięta kłódka. Znowu kabelki. Tutaj, o, jeszcze nie wiem, co tutaj jest. Tu jest jeszcze jedna kłódka. O, też przecięta niestety. Mamy tutaj miedziuszkę. Nie wiem, co tutaj jest jeszcze. O, chyba zepsute. No, także fanty super. Oczywiście piecyk najbardziej mnie cieszy. No i ten dzbaneczek z tymi mosiężnymi fragmentami. No i oczywiście saperka. Także fanty eleganckie. Pozdrówki. Widzimy się na pchlim targu w niedzielę.